Przepięknie witam wszystkich gości, wszystkich Państwa. Szanowni Państwo, nasze spotkania, nasze wernisaże są zawsze takie wyjątkowe. Każde spotkanie jest inne i każde z tych spotkań wprowadza inny klimat.
Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you.
Drogie panie, dzisiaj macie bardzo ważne zadanie. Oprócz tego, że obejrzycie sobie na fotografii bohaterki w ramach akcji Pomacaj się, bohaterki w różnym wieku. Jedna z tych bohaterek jest wrocławianką. To bardzo Was proszę, wróćcie do domu i zmobilizujcie swoje córki, siostry, babcie, mamy, żeby przyszły, przyjechały do Trzebnicy czy do pobliskiego Wrocławia i się badały.
For it's theirs that I belong, and I'll never part. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Love me tender, love me dear.
Dziękuję bardzo za zaproszenie, pani dyrektor. Jest mi bardzo miło <clears throat> przed Państwem wystąpić. Bardzo zachęcam do tego, żebyśmy wspólnie mogły oglądnąć takie piękne wydarzenie i taki piękny wernisaż. To są kobiety, proszę Państwa, które pokazują nam swoją siłę, są odważne, waleczne i wygrały walkę z rakiem. Moja fundacja od 18 lat zajmuje się onkologią i dlatego od 18 lat tak bardzo staram się namawiać i motywować kobiety, i nie tylko kobiety, panów też, do profilaktyki.
Cieszę się, że mogę uczestniczyć w dzisiejszym wydarzeniu poświęconym kobiecie. Jak słyszeliście Państwo, motyw kobiety jawi się w piosence, w muzyce, ale też i fotografii. Fotografii bardzo wyjątkowej.
Znam tylko jeden dźwięk.
Szanowni Państwo, faktycznie pani starosta była uprzejma, myślę, dość dogłębnie przedstawić cel naszego spotkania. I bardzo się cieszę z tego, że w tak szerokim gronie, szczególnie kobiet, możemy się spotkać, bo w tym wypadku dotyczy to ich bezpośrednio. Ja tylko mogę sobie życzyć, żebyście miały w sobie zawsze tą siłę, która jest niezbędna do tego, żeby ten moment życiowy przejść, pokonać go, no i żebyście miały wokół siebie również tych, na których możecie liczyć i byli dla was zawsze wsparciem.
Tylko ty potrafisz i całuj dłonie spłoszą szczęściem
Dobry wieczór, witam na kolejnym Wiszeńskim Spotkaniu ze Sztuką i to jest, proszę Państwa, też sztuka, bo zdjęcia raz, że są przepięknie zrobione i dwa, każda z tych fotografii opowiada ludzką historię. Na tych zdjęciach jest kod QR, można go sobie zeskanować i dowiecie się Państwo historię każdej tej pani, która jest na tym zdjęciu. Mówi się, że pewnych rzeczy się nie zrozumie, jak się ich nie przeżyje i to jest prawda, ale ja życzę Państwu, żebyście tego nie przeżyli, ale żebyście to, co te panie przeżyły, zrozumieli.
Proszę Państwa, ja przepraszam, ale chciałabym skorzystać, jak to mówią, z tak wyjątkowej okazji, właśnie z wernisażu, bo tu mamy też nie tylko człowieka, któremu serce bardzo mocno bije, kiedy mamy wernisaż, bo jest kuratorem naszych wystaw, ale jest przede wszystkim wspaniałym artystą, plastykiem. On jeszcze tego nie wie, co ja tu trzymam w dłoniach, proszę Państwa, ale przeczytam głośno. Laureat stypendium 2025 Ryszard Glegoła. Zarząd Województwa Dolnośląskiego przyznał Ryszardowi Glegole stypendium za twórczość artystyczną oraz upowszechnianie kultury na terenie województwa dolnośląskiego. Panie Rysieńku, to jest, szanowni Państwo, gorąca informacja, którą otrzymaliśmy tak naprawdę tuż przed tym wernisażem. Więc tym bardziej po prostu nie mogłabym nie skorzystać, panie Rysieńku, z tej okazji. Pięknie za wszystko dziękujemy, za ten wkład, za tą właśnie twórczość, za to, że pan jest wśród nas i gratulujemy.
A potem przyjdą noce, jak psy biegnę pod nasz dom.
Dziękuję Państwu, że przyszliście do naszej galerii, odwiedziliście nas. Życzę miłego wieczoru Państwu.